Cześć! W tym odcinku postanowiłem dotrzeć do borderu, czyli na trzydziestomilionową kratkę. A czy mi się to uda, to zobaczycie podczas oglądania tego odcinka. No to zapraszam. No to dobra, zrąbiemy sobie drewienko i lecimy do cave'a po żelazo i diamenty. Po wykopaniu potrzebnej ilości diamentów i żelaza postanowiłem udać się do endu. No to dobra, wchodzimy. No to jest pora, żeby rozwalić smoka. No dobra, smoczek już ma mało H P, no to teraz ostatni hit i mamy go. Dobra, no to smok został pokonany, no to idziemy do End City.
Dobra, lecimy do End City. Dobra, jesteśmy, no to czas iść na poszukiwania elytry. Dobra widzowie, już jesteśmy na statku. Udało nam się bardzo szybko to znaleźć, teraz tylko pokonać szal tego shulkera. No, jakie itemki mamy? U, bardzo fajne. Ale najważniejsze, zdobądźmy elytrę. Dobra, no to wracamy do Overworlda. Dobra, jak to widzicie, mam już trzydzieści trzy fajerwerki, trochę ich zebrałem. A teraz polecimy na biom bagienny, żeby zdobyć trochę slajma. Dobra, mamy biom bagienny, dlatego rozwalmy kilka szlamu, żeby zdobyć to, co potrzebuję. Dobra, już nic nie ma, no to lecimy stąd.
Teraz pokopiemy sobie trochę kwarcu, który jest mi potrzebny do stworzenia mojej maszyny.
Dobra, możemy już wracać. To, co właśnie widzicie, to jest ta budowla, którą właśnie mówiłem, która mi pomoże dostać się na trzydziestomilionową kratkę. No, tak to w sumie nie wygląda, żeby mi się udało, ale próbujemy. Dobra, musimy postawić tutaj blok i siadnąć. Dobra. Ej, no działa, działa. Dobra, no to widzowie, no to lecimy. Dobra widzowie, w około dwanaście czy jedenaście dni udało nam się dotrzeć na milion czterysetną kratkę. Ale z takim czasem, no to licząc matematycznie, niestety nie uda nam się dotrzeć do samego końca, dlatego musiałem wymyślić jakiś inny sposób.
A tym sposobem jest to, że będę podróżował Netherem, czyli zbuduję tam na górze Netheru tą właśnie maszynę i będę tam leciał, no bo wiadomo, jedna kratka w Netherze to osiem w Overworldzie, no to zobaczcie, jak tam weszłem.
Dobra widzowie, jestem w Netherze, postanowiłem wejść na dach Netheru, co nie? I tutaj zbudować tą, no, naszą ogólnie całą tak zwaną maszynę, która ogólnie pomoże nam o wiele szybciej dotrzeć do miejsca. Dobra widzowie, jestem już po zbudowaniu maszyny. Jak tak mogę wam powiedzieć, już przelecieliśmy około z pięćset tysięcy kratek w Netherze. No i powiem tak, jest super, jest super. Dobra widzowie, jesteśmy już na dwumilionowej kratce w Netherze, mamy dzień trzydziesty dziewiąty. No i ogólnie mnożąc to razy osiem, no to mamy szesnastomilionową kratkę. Czyli zostało tak około jeszcze czternaście milionów kratek. Czyli musimy jeszcze tak przelecieć z milion, dwa, półtora i będziemy już na miejscu. No to super, wreszcie. Dobra widzowie, już po długim tym mamy, mamy trzy i pół miliona kratek i teraz wchodzimy do tego, mm, do Overworlda i ogólnie lecimy elytrą albo tą maszyną jeszcze przez, ym, jeden albo dwa miliony kratek. No i powinniśmy być już na miejscu. No to widzimy się w Overworldzie. Dobra widzowie, jesteśmy w Overworldzie i mamy dwudziestoośmiomilionową kratkę. Jeszcze około dwa miliony i jesteśmy przy borderze. No to lecimy. Dobra widzowie, wiecie co? <laughs> Ja jednak nie lecę elytrą. Ja już zużyłem tyle fajerwerek, a może maksymalnie przeleciałem z tysiąc kratek. Budujemy jednak latającą maszynę i lecimy dalej. Dobra widzowie, ym, nasza latająca maszyna została zbudowana, no to teraz tylko zostało dolecieć do tej trzydziestomilionowej kratki albo troszeczkę dalej. No i jesteśmy przy borderze. Dobra widzowie, zostało około dwieście kratek do borderu. No to czas chyba to zrobić. Kurczę, ile czasu spędzonego. Jest. Border. Ja P D D. Ile ja tego szukałem. Zajęło mi to ciekawe ile. Ale wreszcie udało się. No dobra, no to chyba trzeba sprawdzić, jaki mamy dzień. dziewięćdziesiąty ósmy. Kurde, ale powiem wam. Dziękuję za oglądanie, że przeżyliście ze mną tą przygodę. Powiem, była ona bardzo ciężka dla mnie, bo dotarcie aż tak daleko, no, zajęło mi z dobre tydzień. No i naprawdę dziękuję każdemu, kto oglądał. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku.